Ujrzałem świat w majowy poranek. Witały mnie trele słowika, łąk nadburzańskich woń macierzanek i twarde dłonie ojca rolnika. Wzrastałem wśród huku i strachu. Wszystkie przeżycia noce zabierają, nim zagłuszą je anteny na dachu, koszmarne dnie we snach wracają. Głuszy je tylko Boże Przedwieczny, Twój dar, natchnienie, które zwą wena. Ja z darem Twym jestem bezpieczny, zimą i wiosną, latem, jesienią. Wszczepiłeś we mnie już od poczęcia, gdy w matki łonie się rozwijałem, za znak miłości gwiezdne bliźnięta od pięknej wiosny otrzymałem. Ojcze, Twój dar ja w sercu noszę. Przelewam piórem na papier biały i często w ciszy o pomoc proszę, by moje strofy światło ujrzały. Proszę, proszę Ciebie, mój dobry Boże, trzymaj nade mną ojcowską dłoń, przecież Ty wszystko uczynić możesz. Błagam, dotykaj moją grzeszną skroń, a gdy się skończą już moje dni, niech maj mnie żegna, jak witał dziecię, słowicze trele ukoją serce mi, a woń niech krzyśle łąk kwiecie.